Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Standardowo co trzy tygodnie nagrywam Wam krótki filmik, taki skrót z bieżącego katalogu. To jest katalog numer dwanaście. On obowiązuje w dniach od dwudziestego sierpnia do dziewiątego września i e, jak zawsze chcę Wam przedstawić największe hity i nowości tego katalogu e, i przede wszystkim najlepsze, najlepsze promocje. Standardowo też bardzo Was zachęcam do obejrzenia drugiego mojego filmiku, który będzie rozszerzeniem tego, co dzisiaj nagram. Będzie tam dużo więcej pokazane, przede wszystkim nowości, które będę już miała wtedy wszystkie. Chcę Wam je pokazać, chcę Wam pokazać, dlaczego są tak wyjątkowe niektóre produkty w tym katalogu, więc tam będzie też dużo więcej wiedzy. Więc bardzo serdecznie Was zapraszam na mój kanał i jeżeli podoba się Wam to, co robię, to proszę Was o lajki, o kciuczki w górę, udostępnienia i przede wszystkim subskrypcję. Zaczynamy jak zawsze od wiadomości, że w każdym katalogu na początku, tutaj akurat to mamy na stronie piętnastej, są zawsze produkty zwalniające z opłaty za przesyłkę, czyli tak de facto to jest zawsze kilka różnych kosmetyków czy zapachów, które są w promocji, są w cenach obniżonych. Wystarczy jedną z nich wybrać, wrzucić sobie do koszyka i wtedy już nie płacicie za paczkę, nie płacicie za mm, przesyłkę kurierską, czy to będzie do domu, czy na paczkomat, nie płacimy opłaty. Więc cudowna sprawa, bo mamy za darmo przesyłkę, a korzystamy sobie z zakupów internetowych. Więc co tutaj jest ciekawego w tym katalogu, na co chcę zwrócić uwagę w tym skrócie? Przede wszystkim są nowości, jest kilka nowości, które Wam potem e, pokażę, natomiast tylko powiem, co to będzie. To będzie przede wszystkim nowy, niesamowity tusz do rzęs, e, który będzie nam liftingował rzęsy, czyli pięknie wydłużał, podkręcał, podkreślał. Niesamowita rzecz. Te panie, które miały takie zabiegi u kosmetyczki liftingowania rzęs, wiecie, jak pięknie te rzęsy potem wyglądają. Cena będzie oczywiście obniżona, bo to jest nowość. Standardowa cena tego tuszu to czterdzieści osiem złotych. Dla nas cena hurtowa to dwadzieścia jeden pięćdziesiąt pięć. Przypominam, że pokazuję Wam ceny hurtowe, te z naszą obniżką, czyli tym rabatem dwadzieścia trzy procent, bo każdy partner Oriflame ma właśnie taki rabat, rabat dwadzieścia trzy procent. Jeżeli ktoś go nie ma, to warto sobie właśnie korzystać z takich rabatów. Dajcie mi znać, załatwimy szybciutko, żebyście też byli partnerem Oriflame i dzięki temu korzystali z wielu przywilejów i między innymi właśnie z Rabatu minus dwadzieścia trzy procent na wszystkie zakupy z katalogu. Więc ja Wam pokazuję właśnie ceny z katalogu już z takim dwudziestotrzyprocentowym rabatem. Kolejna nowość to na stronie jedenastej będą wodoodporne tusze do kresek i uwaga, przecudne dwa nowe kolory będą, jeden szafirowy, drugi taka głęboka, mocna, ale śliczna zieleń. E, oczywiście też w promocji jest z trzydziestu ośmiu złotych na niecałe dwadzieścia złotych, więc świetna promocja. Na następnej stronie, dwunastej, mamy mm, płyn do usuwania makijażu wodoodpornego e, o wartości czterdzieści złotych i uwaga, możemy go mieć za siedem sześćdziesiąt dziewięć. I jest bardzo prosty warunek. Wystarczy, że od strony szóstej do trzydziestej trzeciej, czyli dużo tych stron jest, jeżeli sobie coś wybierzecie, kupicie za wartość dwadzieścia osiem złotych, dokładnie dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, to przy takim warunku dostajecie właśnie ten płyn do zmywania makijażu za siedem dziewięćdziesiąt, za siedem sześćdziesiąt dziewięć, więc to jest niesamowity deal, bo tak naprawdę wystarczy wziąć sobie tą nowość, ten tusz, żeby sobie potestować, jak on pięknie działa na naszych rzęsach. I przy okazji macie za niecałe osiem złotych płyn do demakijażu, a to na dłuższy czas przecież Wam wystarczy. Więc od tego zaczynamy. Do nowości oczywiście wrócimy za chwilę. Natomiast jak w każdym katalogu mamy jakieś podkłady w promocji i zawsze Wam oczywiście pokazuję przede wszystkim podkłady Giordani Gold, bo tak naprawdę Oriflame słynie właśnie z tych podkładów. W tym katalogu mamy w promocji podkład mineralny. Przypominam, to jest ten najbardziej kryjący nasz podkład z minerałami wulkanicznymi. Cena świetna, bo z siedemdziesięciu trzech złotych dla nas cena hurtowa trzydzieści siedemdziesiąt dziewięć, więc naprawdę bardzo dobra cena. I zaraz na następnej stronie, czyli trzydziestej dziewiątej, jest ten słynny podkład, mój ukochany podkład Liquid Silk, ten półpłynny, matowy, prawie wszystkie moje koleżanki już go używają, więc naprawdę polecam od serca. I też cena świetna, z siedemdziesięciu trzech złotych na trzydzieści osiem złotych, tam z haczkiem małym. Więc bardzo dobra promocja. Natomiast zaraz obok niego jest korektor. Korektor też oczywiście Giordani z serum, więc tutaj mamy i z jednej strony zabezpieczamy sobie te strefy tutaj, gdzie są jakieś niedoskonałości czy zasinienia, więc pięknie wygląda skóra, koryguje, przy okazji minimalizuje sińce, pięknie wygląda i odmładza. Korektor rewelacyjny, już nie mówiąc o tym, że ma prze fajną tutaj na końcu taką mięciuśką gąbeczkę, którą się bardzo dobrze aplikuje właśnie ten korektor. Cena też świetna, bo połowa ceny z sześćdziesięciu złotych na dwadzieścia dziewięć dwadzieścia sześć, więc naprawdę e, pokazuję Wam zawsze takie bardzo dobre ceny, takie, takie sztosy. E, I teraz strona czterdzieści pięć, wchodzimy w cudowny, e, w cudowne miejsce, gdzie są zapachy, a przecież my kobiety kochamy zapachy. No i w każdym katalogu trochę tych zapachów w dobrych promocjach jest. W tym katalogu mamy Giordani Gold Essenza Blossom, czyli to jest ta różowa esenza z różowym złotem. Tutaj jest dominujący ten cudowny jaśmin. Pamiętajcie, to są prawdziwe perfumy, więc ich wartość to dwieście dziesięć złotych. W tej chwili mamy prawie sto dwadzieścia złotych taniej, bo są dla nas za dziewięćdziesiąt dwa złote, więc naprawdę świetna promocja. E, oryginalne włoskie perfumy. Obok e, mamy Good as Gold, Giordani Gold Good as Gold, e, też z prawdziwym złotem, tylko tu jest żółte złoto, tu było różowe złoto. E, woda perfumowana, którą też bardzo dużo z Was e, kocha, kupuje, uwielbia, zresztą ja też. E, I mamy cenę też bardzo dobrą, bo ze stu sześćdziesięciu złotych na siedemdziesiąt siedem złotych niecałe, więc jest świetna cena, więc kupujemy, jak są dobre ceny, takie jak na przykład teraz. I od strony czterdzieści sześć będą nowości, będą aż trzy nowości. No niesamowite nowości, bo już z tego, co się zapowiada, przepięknie będą pachnieć. Mam, w następnym filmiku Wam je pokażę. Powiem, dlaczego są tak wyjątkowe, na, ale to w następnym filmiku. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o zapachy, to na stronie pięćdziesiątej czwartej mamy wodę toaletową L V. To jest zapach, dla którego zapisałam się do Oriflame siedemnaście lat temu. Przepiękny, śliczny, kwiatowy, świeży zapach. Woda e, bardzo e, taka kobieca, odświeżająca, wartość dziewięćdziesiąt pięć złotych, dla nas, uwaga, jedyne trzydzieści osiem złotych czterdzieści dziewięć groszy. I do tego jeszcze dostajemy przecudne mydło, mydełko w kształcie kwiatu. Więc To będzie gratis, taki dodatkowy, więc naprawdę cudna sprawa. W prezencie nieraz właśnie kupuję dla koleżanek właśnie ten zapach, więc teraz jest też w bardzo dobrej cenie. Idziemy dalej. Jeżeli chodzi o zapachy, to teraz idziemy do panów, bo oni też chcą pachnieć ładnie. Mówiliśmy dzisiaj o włoskich zapachach, bo Giordani Gold, to przypominam, to, to, to jest włoska marka, więc mamy Giordani też męski, mister Giordani Aqua na stronie sześćdziesiąt siedem ze stu dwudziestu złotych na pięćdziesiąt złotych. Bardzo dobra cena i to jest śliczny zapach męski, taki świeży, świeży, elegancki, męski, morski taki z akcentami morskimi, no bo jest dodatek aqua, prawda? Na stronie następnej jest też za taką samą cenę woda toaletowa Debonair i to już jest taki zapach, jak my to mówimy, macho męski, taki głębszy, ale też bardzo ładny i też bardzo dobra właśnie cena, pięćdziesiąt złotych ze stu dwudziestu. Natomiast strona siedemdziesiąta, no tego to nie trzeba reklamować, Glacier, czyli zapach, który był zawsze w Oriflame i będzie, <laughs> myślę, do końca świata. Tym razem raz, są i woda toaletowa, i dezodorant w takim pakiecie, w zestawie, który jest w cenie hurtowej, uwaga, za trzydzieści trzy złote. Także naprawdę cena świetna, sztos. Natomiast na stronie siedemdziesiąt dwa zapach, który jest uważany za bardzo wiele kobiet za najpiękniejszy zapach męski w Oriflame. Dla mnie to też jest najpiękniejszy zapach Oriflame. I to już jest coś mocnego. Woda perfumowana Possess the Secret Man. Cena świetna, promocyjna, bo sześćdziesiąt dziewięć złotych ze stu czterdziestu złotych. Uwielbiam to, bardzo często polecam. Jak pytacie się mnie o coś wyjątkowego, męskiego, to właśnie zawsze to polecam. I jest teraz w promocji. To jeżeli chodzi o zapachy, natomiast na stronie siedemdziesiąt siedem jest coś, co, o czym często mówimy, niezbędnik każdej kobiety, zresztą k, k, w każdym domu powinien być olejek herbaciany, naturalny antyseptyk, naturalny antybiotyk, działanie przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, przeciwgrzybicze, przeciwbólowe, przeciwzapalne, naprawdę naprawia wszystko, <laughs> więc znamy, kochamy, w tej chwili jest w promocji. To maleństwo, ale jakie ważne dla nas, z dwudziestu sześciu złotych na jedenaście pięćdziesiąt cztery. I co mamy jeszcze? Co mamy jeszcze? Wiem, że dużo z Was kocha nasze produkty Oriflame ze względu właśnie na to, że są przede wszystkim naturalne i mamy też serię stricte wegańską i w przyszłym znaczy nie w przyszłym, tylko w tym katalogu, mamy na stronie dziewięćdziesiąt jeden tą serię i na co chcę zwrócić uwagę, serum, serum w olejku będzie z osiemdziesięciu pięciu złotych na czterdzieści dwa. Niesamowite serum algowe, bardzo polecam i to w każdym wieku tak naprawdę dla kobiet. Strona dziewięćdziesiąt trzy, słynna maseczka bankietowa ujędrniająca dla pań czterdzieści plus, świetna cena, trzy złote. Uwaga, takich cen nie ma normalnie, więc kilka sobie kupcie. I na następnej stronie dziewięćdziesiątej piątej jest e, słynna seria znowu diamentowa, czyli faktycznie z proszkiem e, z prawdziwych diamentów i tutaj mamy jeszcze białą truflę ujędrniającą i e, mamy ten krem na noc o wartości sto dziesięć złotych dla nas za trzydzieści osiem złotych przy zakupie dowolnego produktu z tego katalogu. Więc naprawdę jest świetna cena. E, zwracam Wam uwagę właśnie te osoby, które kochają e, tą serię też. Strona dziewięćdziesiąt sześć. Wchodzimy w najlepsze produkty Oriflame, czyli to, co jest najlepszego dla naszej urody, dla naszego zdrowia. Na stronie dziewięćdziesiątej szóstej mamy w promocji ampułki peptydowe do liftingowania i ujędrniania skóry ze stu pięćdziesięciu trzech złotych na sześćdziesiąt dziewięć, świetna cena. Mamy koncentrat retinolu z stu siedemnastu złotych na pięćdziesiąt sześć i mamy peeling enzymatyczny odnawiający z sześćdziesiąt jeden na trzydzieści trzy złote. Zachęcam Was do mojego drugiego filmiku, bo tam więcej opo- będę opowiadać o tych cudownych rzeczach do odmładzania, zwłaszcza o tych, które są w takiej dobrej promocji. Natomiast na stronie następnej, dziewięćdziesiątej dziewiątej, są słynne złote rybki, czyli serum w kapsułkach, to, to złote serum w kapsułkach, też świetna cena ze stu czterdziestu złotych na sześćdziesiąt złotych, więc naprawdę bardzo dobra promocja na okres letni, taki jak teraz mamy, gdzie skóra potrzebuje więcej wsparcia, to to są naprawdę nieocenione produkty. Na stronie sto dwunastej wracamy do nowości i jest coś, na co bardzo czekałyśmy, zwłaszcza osoby, które mają dzieci. Słuchajcie, będziemy mieć multiwitaminy w kształcie takich małych, białych, pudrowych misiów. Multiwitaminka dla dzieci oczywiście będzie w promocji ze siedemdziesięciu złotych na czterdzieści cztery złote, więc nie mogę się doczekać, aż, aż Wam pokażę te nowości w następnym filmiku. Na stronie sto piętnastej omega trzy w promocji z dziewięćdziesięciu dwóch na pięćdziesiąt trzy osiemdziesiąt dziewięć omega trzy, czyli przede wszystkim, żeby nie chorować, żeby mieć dobrą odporność, żeby mieć dobrą pamięć, kondycję, bardzo ważna dla naszej skóry, też pamiętajcie, dla młodości naszej skóry, więc Warto sobie kupić, w tej chwili będzie w promocji. Na stronie sto dwudziestej mamy zapowiedź drugiej, tak naprawdę serii wegańskiej, którą będziemy mieć za niedługo w Oriflame, Wellosophy tym razem. To będzie seria do e, twarzy, taka kuracja miesięczna. I e, słuchajcie, jeżeli kupicie dowolny produkt Wellosophy, czyli na przykład e, omega trzy, to będziecie mogli e, dostać dwie próbki gratis właśnie już tej serii e, e, Wellosophy. E, przypominam, to są e, e, kosmetyki z adaptogenami do pielęgnacji skóry. O tym nagram Wam osobny filmik. I teraz już przechodzimy prawie do końca. Na stronie sto czterdzieści pięć mamy serię Milk and Honey, czyli cudowna seria, przepięknie pachnąca, bardzo mocno odżywcza i nawilżająca, idealna właśnie teraz w okresie tym letnim, gdzie musimy, tak jak mówiłam, bardziej wspierać naszą skórę, więc polecam, bo ten balsam cieszy się od wielu, wielu, wielu lat ogromnym powodzeniem i to jest ta wersja bardziej luksusowa, ta mocniej pachnąca, przepięknie zresztą pachnąca. Cena świetna, z czterdziestu czterech złotych na niecałe dwadzieścia złotych. Obok jest krem do rąk, peeling do, taki scrub do rąk, też w bardzo dobrych cenach. I na końcu, jak zawsze, też jest jakiś hit. Tym razem to są kremy uniwersalne, czyli te tak zwane nasze miodziki, różne w różnych kolorach, różnych smakach i cena świetna, bo z dwudziestu złotych na siedem sześćdziesiąt dziewięć. Więc tyle, jeżeli chodzi o ten katalog. Jest to skrót tego katalogu. Ja Was proszę o kciuczki, jeżeli się Wam podobało, udostępnienia, subskrypcje. No i do zobaczenia na następnym filmiku.